Siema, to ja, mini kamerzysta, to mini kamuś, to jest mini, mini kamerzysta.
Temat ja.
Eee, dzisiaj sobie pojedziemy trochę na hulajnogach. Mamy hulaje. Trudno będzie ogólnie z telefonem jeździć, ale no coś się wykombinuje. Iuuu. Ja pierdzielę. Jak fajnie, widzicie, tam jedzie? A ja jadę tu. W ogóle z jedną ręką to się nie, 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 nie ciężko jeździ. Z jedną ręką się nie ciężko jeździ. Myślę, że ciężej. Dawaj. O kurde, ale wieje! I... Jo, jo, ja cię. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty.
A potem moja mama przyjdzie.
Na kawę?
No. A to później.
Dawaj jakiegoś triklanda.
Dobra.
Ja umiem baty, baty bana? Ba, ban, baty hopa? Czy jak?
Patrz na to. Zaraz zrobię.
Bara. O, no właśnie, bara.
Ale nie takiego prawdziwego.
No dawaj.
Nie wiem, czy mi się wyda.
No nieraz się nie udaje, a szczególnie... To, to był podskok, widzicie, to był podskok.
Ale patrz na to.
No to jest, to jest też fajne. Jedną łapą na kierownicę, ale spróbuję. <laughs>
Tam się robi bara, ale nie pod skokiem. Patrz.
No ale to jest obrót kierownicy. To to każdy kurwa umie, prawda?
No to zrób bara.
Ej. Ej, w ogóle zobaczcie, czy to da się na YouTube wrzucić. Poczekaj. I my kończymy. Nala.